Widzimy tutaj, że na górnej części dachu dachówkę poderwało, są olbrzymie dziury, około dwudziestu do trzydziestu metrów, ale yy, wydaje mi się, wiem nawet na pewno, że nie można tego robić wybiórczo, czyli podchodzić tylko tą dziurę łatać, tylko kompleksowo cały dach trzeba przełożyć, ponieważ ta dachówka jest z siedemdziesiątych lat, karpiówka, i niech pan popatrzy, jak karpiówka wygląda. Ta dachówka jest, lasuje się, po prostu ona już nie jest karpiówką. I tak wygląda dach na całej płaci naszego zamku. Dlatego uważam, że potrzeba, trzeba wszystko zrobić, żeby dla tej naszej perełki, bo zamek jest niewątpliwie perełką Śląska, żeby, żeby zebrać tyle pieniędzy. Mam nadzieję, że ministerstwo nam znacznie w tym pomoże, żeby w tym roku robić cały dach i przełożyć cały dach, dach na naszym Zamku Piastowskim. Przełożenie dachu około półtora miliona złotych, a może i więcej. Starostwo takich kwot nie ma. Zresztą nie wyobrażam sobie, żeby ministerstwo tu nie pomogło. Myślę, że na takie rzeczy pieniądze są. Jest to, tak jak powiedziałem, perełka nie tylko w skali naszego województwa czy Śląska, ale Polski. I myślę, że, że tu ministerstwo powinno nam pomóc. I y, uważam, że nie można tego odkładać, ponieważ jak widzimy y, takie wichry, y, y, takie porywy wiatru są, wpisują się w kalendarz nasz coroczny i nie wiadomo nawet, czy w tym roku odpukać, jeszcze takich wiatrów nie będzie. Bo tu poderwało z części południowej, jak, bo wiatr zawiał z południa, jak zawieje ze wschodu czy z zachodu, więc będzie podrywał dalsze połacie. Na całym dachu są właśnie takie dziury dachowe i jak tam wiatr wchodzi, podrywa dachówkę i zrywa kilkanaście, kilkadziesiąt metrów.